Dokładnie, siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy... Co? Jesteśmy w moim pokoju. Co dzisiaj? Dzisiaj nowe nabytki do mini G R Spychała wjeżdżają, co nie? Co dziś, no, jak mówiłem, nowe nabytki. Oczywiście jest to kosiarka, pług oraz New Holland. I co? No, na samym początku... Yy, witam was po takiej krótkiej przerwie, bo właśnie spytacie Michał, czemu nie nagrywasz farminga? Nie nagrywam farminga z tego powodu, że, że, że po prostu mam mody, które wywalają mnie z farminga, no i mój kolega je szuka. No i być może, że w poniedziałek już będziemy sobie normalnie grali. Ale co, zanim przejdziemy tutaj do tego, zrobiłem wieś tuning mojego pokoju trochę, o, plakaty ponaklejałem sobie tu nad łóżkiem. I co? No już święta w sumie są. <clears throat> Więc co, zachodzi, przechodzimy chyba do nowych nabytków. O, torba ze Siku jeszcze. Co nie? No i to są piękne maszyny. No New Hollandzik też jest jeden trzydzieści dwa, jest to nie ze Siku, tylko z jednej innej firmy, ale też jest mega fajny. To jest New Holland T sześćset osiemdziesiąt. I co? My sobie go tu odłożymy. I co? Tu są nasze nabytki. Pęknie. Pęknie. Ale nie no, dobra. Na serio to jest to kosiarka i pług. W sumie już wspominałem. Kosiarkę z-, pozwoliłem sobie otworzyć poza odcinkiem. No i jest jedna wada tej kosiarki. Po prostu, że jak ją się złoży i podhaczy, to, to ona po prostu tak. Tak się buja po prostu. No i co? Robimy a-, unboxing tego, co nie? Będziecie mieli w lustrze, albo tak będziemy, o, tak będzie mnie lepiej widać. Przy oka, o. Sobie też patrzę na lustro, na lustro trochę, ale co? Mamy kosiarkę Kuhna. Jest to największy model. O, największy model. No co? A wada tej kosiarki jest to, że patrzcie. No, i wada kosiarki jest to, że to jest bardzo luźne. No i jak to zapina się pod ciągnik, no to po prostu to się, to się, no, to się trzyma, a to też się trzyma, a to po prostu odlatuje. Kosiarka to jest Kuhna, yy, to jest gdzieś model, model G M B osiem osiemset na mi-, minus, minus G, G dwa. Fajna kosiarka. No tam są jakieś tam ruchome części, o tam. No i co? No i to koś-, ta kosiarka ma Hmm, jakby to powiedzieć? No na zdjęciach to się wydawała szeroka. Oczywiście ja wam pokażę. Gdzie ja to mam? O. A za chwilę przy... A pod koniec odcinka przejdziemy sobie... Kurde! O no. A pod koniec odcinka przejdziemy sobie do tego New Hollanda. Ja muszę znaleźć tą kosiarkę w ogóle. Chce, chce ktoś taki katalog, mogę oddać za darmo. Bo mam dwa. Sobie przeglądniemy katalog. O. Zobaczymy jeszcze, jakie maszyny mogę sobie kupić. No z tej, z tych kolekcji to już mam wszystkie. To nie, o, to jest jeden pięćdziesiąt. Ciągniki. O, ten beczkowóz chcę sobie kupić oraz tą przyczepę Joskinka. O, to jest ta kosiarka. No i ona na zdjęciu wydaje się ogromna. O, i to jest ten pług. Ta kosiarka ma dwa i pół albo trzy metry nawet. Kurde, tu mam takiego siniaka, patrzcie to. I co? No kosiarka sobie wędruje tutaj. No ja ją, bo te maszyny będą tu stały. I co? Czas, cza, cza. Kurde! Czas na pług! Piękny, ładny pług, o, siema. I co? Trzeba to otworzyć. No ciężko to się otwiera. Ale jest. Co nie? O, tu sobie jedną ręką teraz. Zmienię sobie rękę. Kurde, o. Czekajcie chwilę, zrobię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, jestem, otworzyłem ten pług. No ciężko było to otworzyć, bo tam się sklinowało, co nie, ale mamy ten pług. Ten pług nie wiem z jakiej jest firmy, bo tu pisze pług. O, przeczytajcie sobie. We well drawn free Bulgaria. No to jest oczywiście chińska marka. Siku to jest chińs-, chińska marka. Co nie? No i to jest pług. Piękny, ładny. No to jest z firmy, są trzy firmy do wyboru. Yy, Machine Gaspardo, Kverneland albo Guebar, Gua, Guebarbeson. Nie wiem, jakoś tak. Ale co? Trzeba otworzyć to jakoś, co nie? Ja sobie jestem oparty o pufę. No i jak starczy nam czasu, to zobaczymy, jak te maszyny wyglądają we fędziku. Pięknym fędziku, kurde. Patrzcie to, jak on się uśmiecha. Żartuję. No i co? I trzeba to otworzyć. To trzeba zrobić tak, że to. Ten pan, od którego kupywałem te, no ze sklepu po prostu, to ja kupowałem ostatnią sztukę kosiarki. Ale nie no, jest piękny ten pług.
No. No i to jest też jedna wada tych, tych, e, tych maszyn, że one powinny stać normalnie, a się przewracają. Patrzcie tam, cyk. O. Ale spokojnie. O. Coś się podłoży i będzie dobrze. No co, pług. Zobaczymy, czy jest obracany. Siema. No dobra, czekajcie. O. Jest, przykręciłem, widzowie. Teraz jest na tą stronę. A to... to... <gasps> Nie gadajcie, że to... Ja nie mogę. Ten pług jest dobry. Dobrze, że ja nie kupywałem jakiegoś innego, tylko ten pług. A, dobra. Bo cza... Na cza... Nie no, dobra, to jest dobre. I co? No, pięknie to wygląda. Te maszyny sobie ocenię na kosiarkę na osiem i pół, a pług dziesięć na dziesięć. Tylko zobaczymy, czy ten Fendt ten pług podniesie, bo na zdjęciach to jest pokazane, że patrzcie, że o, że jest, ale tak, to jest podniesione, a to jest opuszczone. Wszystko mi na Tuska. Ale co? No trzeba to jakoś zapiąć, trzeba wjechać Fendtem. No ja tu nie umiem z tego wyjeżdżać, okej? Jezu. I co? No i spytacie Michał, jak to się zapina? Nie wiem, pomóżcie mi, bo ja nie umiem jeszcze zapinać, to wiecie, bo do tych ciągników, o tam do Fendta, John Deere'a, New Hollanda, czy tam do Case'a lub John Deere'a. Co nie, to jest łatwo, ale do Fendta, bo Fendt już ma to, wiecie, mocowanie, że patrzcie, to, że to przód, tył, co nie, a na Tuzie też ma ten przód, tył. To jest trochę niefajne. Ale dobra, zrobię chyba cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, jestem, no jako tako to zapiąłem. No to się nie trzyma, ale jako tako to wygląda, co nie? Kosiarkę nie, kosiarki nie będę zapinać, bo to długo zejdzie. Ale puk szybko się zapina. No, ja jestem ułomem i nie umiem zapiąć. Bo jak widać, dużo obornika jest. Trzeba to powywozić. Słomy, słomy tyle, co mi nic zostało. To jeszcze muszę żniwa skończyć. Chyba dzisiaj będę kończyć żniwa. I co? No i po rzepaku tutaj nie, nie ma rzepaku, ale był tu rzepak. Yy, będę robić orkę. Co nie? I co? Pług leci na dziewięć na dziesięć, kosiarka osiem na dziesięć. <laughs> Boże, jestem chory trochę też. Ale co? Przejdźmy do New Hollanda.
O, Fendtem sobie odjadę tu. New Holland T sześć, sto osiemdziesiąt koni. A. I zobaczymy, czy Fendzik będzie dawał radę z tym, z tym pługiem. Bo Fendt ma dwieście czterdzieści, a pług wymaga dwu-, dwieście pięćdziesiąt. Na moją logikę, co nie? I od tego, od tego budżetu wy odliczamy sobie minus dwieście, dwieście pięć tysięcy. Czyli zostaje mi prawie jeszcze cztery i pół miliona. Sporo. Ale dobra. New Holland T sześć, sto osiemdziesiąt, fajny ciągnik. E, tak jak we Fendzie, takie mocowanie jest. E, koguty jakieś tam mega re-, realistyczne te koguty. E, koła plastikowe są bardzo fajne. O, z-, posłuchaj, posłuchajcie sobie sami. O. No i są koła plastikowe bardzo fajnie. E, jakieś tam ruchome części, no szkoda, że nie otwierają się szyby, ale we Fendzie też się nie otwierają. E, maska też się nie otwiera bardzo dobrze, lusterka się nie składają dobrze. No i koguty są fajne do wyginania, patrzcie. Cyk. O. I sobie tak zostawia, co nie? I co? No, New Hollandzik leci dziesięć na dziesięć. <laughs> Ale to teraz tak wygląda, Boże. A, i tu za niedługo będzie stał silos, a tam też będzie stał silos, a tu obora. Torba ze siku. A, no i katalog też do oddania jest, co nie? No i pięknie, ładnie, co? Ja będę musiał chyba za-, pozapinać to wszystko. Jak widać, syf na gospie jest, bo przypad-, mój kuzyn ułomny przyszedł, no i widział, że tam mam tak dokładnie ryż i rozsypał mi ten ryż, a tam pod gospodarstwem jest tyle, że o Jezus Maria. Ale co? To by było na tyle w dzisiaj. O Jezus Maria! Nie no, nie. Co? Pożegnamy się chyba. O Jezu, co mi się dzieje? O. I co? Subskrybujcie kanał i wbijajcie już na następne odcinki, a jakbyśmy się nie widzieli, to chyba we Wigilię będziemy się widzieli, albo już w następnym tygodniu? Tak, w następnym tygodniu i co? Od poniedziałku odliczam do świąt. Jakiś tam odcinek będzie, co nie? Trzymajcie się i narazka, cześć!